Witam. Nie przejmujcie się tak bardzo tym, co mówiłem w poprzednim odcinku. Czasy są tak idiotyczne, że trzeba się bawić, dlatego jutro wraca format telefoniczny. Dzwonię na policję i zgłaszam atak bronią biologiczną na Polskę.
Telefony, telefony, gdzie dzwonić mam? Jaki numer mam wykręcić? Do kogo z was? Telefony, telefony, tele, tele, telefony, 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 do kogo z was? Telefony w mojej głowie.
Jutro dzwonię na policję, ale nie brytyjską, tylko naszą, polską policję. Ale to nie koniec atrakcji. Ten format można ciągnąć dalej. Nie wiadomo, jak policja zareaguje na takie zgłoszenie, czy kogoś przyślą. W każdym razie, jeżeli zgłoszenie nic nie da, to w następnej kolejności zaczynam dzwonić posłom do biur. I mam dla Was trzy propozycje, od razu głosujcie. Głosujcie, do kogo mam dzwonić. Pierwsza propozycja, biuro europosłów, jednego europosła i dwóch posłów zwykłych P O we Włocławku. Otwarte osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczymy, czy już zaczęło działać. Druga propozycja, poseł Grzegorz Braun i jego biuro w Rzeszowie. Trzecia propozycja, on na pewno tą sprawą się zajmie. Trzecia propozycja, Klaudia Krystyna Jachira, polska aktorka, lalkarka, youtuberka i działaczka polityczna. Dzwonię do tej lalkarki. Chyba że zdecydujecie inaczej. Ja bym proponował jednak Włocławek. To wszystko w tym odcinku, a jutro policja.